Marta, twoje dzieci już są dorosłe i ty masz z nimi fantastyczny kontakt. W jednym z wywiadów nawet opowiedziałaś o tym, że u was nie ma tematów tabu i nie ma problemu, żeby rozmawiać o sprawach intymnych. Jak do tego doszło i jak udało ci się stworzyć taki fantastyczny kontakt z rodzicami, znaczy z dziećmi?
No w naszym przypadku to nie ma znaczenia, jaki to jest temat. Po prostu rozmawiamy ze sobą szczerze, otwarcie i na tyle, na ile mamy ochotę. Natomiast nikt nikogo nie ocenia, nikt się na nikogo nie denerwuje. I to jest dla nas wspaniałe. No ja mam dorosłe dzieci, z którymi naprawdę bardzo dużo dyskutuję i rozmawiam. I oni udzielają mi też mnóstwo fantastycznych rad, bo to są naprawdę mądre dzieciaki. I tyle, no po prostu dużo rozmów, ale nie takich na siłę, tylko takich po prostu, niewymuszonych zupełnie. Ja myślę, że to jest sposób na to, żeby mieć jakąś taką dobrą relację, otwartość i jakąś taką przyjemną.
Marta, czy ty na przykład sobie wyobrażasz siebie w roli babci? No bo tak jak żeśmy wspomniały, masz dorosłe już dzieci, wszystko się może zdarzyć.
Wszystko się może, <laughs> jak śpiewa. Nie myślałam o tym. Teraz nawet chyba nie chcę się jakoś zastanawiać, natomiast no pewnie kiedyś to nastąpi, no ale zobaczymy. Na razie w ogóle o tym nie sięgam tam w swoich myślach.
Będziesz taką... No powiem ci szczerze, że tak patrząc na ciebie, no i jakby ktoś do ciebie mówił babcia, no to nie jestem przekonana, jakby to brzmiało, ale wydaje mi się, że będziesz taką bardzo, bardzo crazy babcią, nie wiem, tak.
Jest taka szansa, że będę szaloną babcią, ale na razie w ogóle nie mówmy o tym. <laughs>